Po ostatniej gonitwie do Godeja stwierdziłem, że muszę trochę bardziej sensem odpowiadać na tym odcinku, op- odpowiadać, opowiadać o rzeczach, które się tutaj dzieją, więc po prostu od razu lecimy, nie śpimy, bo za chwilę ta seria będzie miała jakieś trzydzieści lat, zanim skończę tą grę, a myślę, że, powi- że mógłbym w jednym odcinku zrobić więcej rzeczy.
Hey, are you all right?
O!
No ouchies or lost body parts?
Co jest?
<sighs> I'm really glad you're okay. I don't want to lose any more friends to this place.
Spoko. Mhm.
Hey, did you see the shrine?
No widzę.
Catnap made it for the prototype.
Nie jest shrine, co?
See, before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life, giving up his own freedom in the process. In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. That shrine, did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing. Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead. It's not ideal, but it should have enough juice. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap. Every shadow and every flickering light is a hiding spot. He always stalks his prey first. He'll take away anything you have to defend yourself. And when you're at your most vulnerable, he'll kill you. Catnap lives for the hunt. Good luck. Talk soon.
E, shrine? Co to znaczy shrine? Muszę sobie to w tłumacza wpierdzielić.
Ołtarz.
Aha, ołtarz. Ołtarz. Tu był ołtarz? Gdzie to był ołtarz?
Ołtarz, kapliczka, świątynia, cokolwiek, wiesz.
Okej. W ogóle to jest powalone, że tutaj tak słońce dolatuje, o ile to jest słońce. To chyba nie jest słońce, to jest pewnie jakaś lampa. Bo pewnie oni to zrobili jako taka kopuła, żeby te dzieciaki mogły tak mieć taką symulację tego, że jeszcze...
Stary, to nie jest tak, że dosłownie musiałeś kurwa pociągiem jechać, żeby tu dotrzeć?
No.
Jak tu ma słońce przyjść?
No właśnie mówię, próbuję o do tego dojść, poczekaj, że po prostu to jest jakby kopuła pod ziemią, tak jak jakiś Aperture Science, gdzie oni tworzą im taki sztuczny, sztuczne środowisko, że mieli, że te dzieciaki miały taką e, iluzję tego, że jeszcze mogą wyjść na powierzchnię, a już nigdy nie wyjdą.
This is, this is the part where I kill you. This is the part where kills you.
No, w sumie tutaj trochę też. <laughs> To trochę też tak jest. W sumie się tu, to jest głupie, ja się tu nie rozglądałem, jak tu było światło, a teraz się tu nie porozglądam za bardzo. Co jest? To jest powalone w ogóle, to jest faktyczny silnik fizyczny wody i tu jest faktyczna fizyka wody w tej grze. Jest szansa, że w wielu miejscach tutaj możemy zobaczyć jakąś tam wodę, która jest ładna po prostu, a nie jest zwykłą teksturą. Tak, patrzyłem do plików tej gry. Nie, nie zaspoilerowałem sobie niczego. Jeszcze. O!
To była piosenka, która była na outro. Nie, nie wiem, czy ja... Nie, nie widziałem tego jeszcze w grze. Widziałem to na gameplayu chyba, na, na, na klipie. Wiedziałem, że to tu jest, ale fajnie, że to odkryłem.
Tak tylko dopowiem, to jest jako easter egg, ta muzyka była bodajże wcześniej niż C G pięć wypuścił ją.
Tak, tak, no. W ogóle to jest powolone, że on miał umowę z jakby z Mob Entertainment, że może użyć ich tam oryginalnej muzyczki z gry. Zwiedzanie tego miejsca jest zajebiste. O, bądź też nie. Oni takie mieli, ej, zgaśmy światło, żeby gracz mógł się pobawić nową mechaniką. Bardzo dużo. Tutaj generalnie to byłem. Dobrze, że nie mogę tu wrócić. Czyli mam iść tam, nie? Chyba. Nie wiem, czy mam iść tam. Tylko generator kolejny, więc mam chyba zejść na dół, ale jeszcze zobaczę. Ta. A tu jest indicator, że locked. Fajnie, że czasem indicator jest, czasem go nie ma. Mam teraz wrażenie, że z każdego miejsca gapią się na mnie smiling crittersy. Jest saving. W końcu. Last generator. E, offices. Offline. Counselor's Office Key. Counselor. Co, nie wiem, jakiś taki dyrektor, coś tego typu? Już Dipl. Doradca, radca, no dobra. I to jest tak czy siak na razie nasza bezpieczna przestrzeń. Mówię, to było śmieszne, jakby tu nagle catnap był, tak losowo. To byłoby straszne, nieśmieszne. Mm, co, podchodzę i generatorek, czy po prostu mogę tam wejść? Chyba po prostu mogę tam wejść. Chociaż mówi coś o generatorze. Nie wiem, zobaczymy. No office to chyba nie jest taka duża miejscówka, nie? Ciekawe, czy są fanarty widzów. Ej, to, to by było fajne, jakby to były fanarty widzów, no fanów tej gry. O, dzięki, że mogę zamknąć za sobą. To nie Afryka, drzwi się zamyka. Ech, no to to chyba już jest ostatnia część gry. Nie wiem, czy to nawet nie jest ostatni odcinek. Jest szansa, że to jest przedostatni, ale wydaje mi się, że to chyba jest ostatni. Ta gra chyba nie jest aż taka długa. All right. Your tools won't protect you. To dobrze, to super, będziecie mieli content. Jakie to jest super! <laughs> Kurde, bo chcę się napić wody, ale nie ma tu żadnego logo chyba. E, jest jakieś logo Poppy Playtime? O jest, dobra, możemy się napić. Idealnie, ten żart pod koniec tej serii będzie już tak przepierdzielony, że... Nie, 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 nie. Statystycznie dwa razy na odcinek musi pojawić się żart o Poppy ten Playtime. Takie są fakty. Czyli to jest pewnie zamknięte po to, żebym założył maskę, tak czy nie? Nie. Rozumiem. Siemaneczko.
Jesli obek nima. Do bektesnama.
Koleżko. Idealnie, tak żebyśmy już nie mogli stąd wyjść. Lubię się bawić światłem i mi się to podoba, bo poprzednie, z, z, że tak powiem, chaptery były bardzo ubogie pod tym względem. Znaczy, były ładne, ale... Nie strasz, nie strasz. Ale w tym jest po prostu ciekawiej, czy to jest... Co to jest? Kuźwa, co tu się dzieje? Jodupia. Moc oświetlania wszystkiego jest tutaj bardzo potrzebna, ale chyba nas nie uchroni. Co? O kurna, cześć. Pojeb. Co za pojeb. A widzieliście tego laga w ogóle na początku? Jak on tak przeszedł? Oj, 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 em. Oj, oj, po co to było? Żebym tam wrócił? Aha, bo tu się teraz... Co jest? Y... What? Co ja mam zrobić? A, muzyka to jednak jest klimat. Dajcie jakiś interactable computer. Żebym mógł sobie poczytać newsy Konopa. Nie, nie mam tu wrócić. Chyba. Muzyka się skończyła, to już się nie boję. Po prostu weźmy ten generator, którego nie zauważyłem, bo jestem absolutnie ślepy, youtuberzy są ślepi. I pójdźmy dalej. Byłem pewien, że tam jest po prostu dziura na generator, nie? A nie mogę tego tak jakby trochę... Ej, ale oni nie przewidzieli tego! Błagam, mamy rok od premiery! No naprawdę! Ej, no nie! <laughs> Ej, ja, ja mogę być playtesterem jak sto pięćdziesiąt, nie? Ja każdą grę rozwalę. Okej.
A co zrobiłeś?
<laughs> Wyjąłem generator i wszedłem przez drzwi. Na tym etapie już po prostu nie mam emocji. Okej, czyli plan na teraz. Nie wydziwiamy, nie robimy śmieszne, robimy działające. Po prostu. Ej, to, ale to jakby ja dosłownie... A nie, to na przykład... Ej, to jest głupie. Tutaj dosłownie mam tak zrobić, że mam wyjąć tą baterię i tu włożyć. Ale tam nie miałem tak zrobić. Jak żaden playtester o tym nie pomyślał? Dlaczego? To nie ma sensu. A widzicie, i tam był slot na baterię. Clearly miałem tam też ją wsadzić jakby.
I co, jakby... No dobra. Run. No to biegnę. Chcecie, żebym biegł, to biegnę. You need to run. O ja pierdolę. Saving, dziękuję. And we're back here. Znowu w tych przeklętych jaskiniach. O ja pierniczę. Ej, ja naprawdę nie lubię takich miejsc. Nawet w Portalu dwójce mimo tego, że ej, to nie jest gra horror, ja się bałem jaskiń. Po prostu może moją fobią są jaskinie. Pomijając, że boję się też ciemności i pająków. Dajcie mi znajdźki, chcę ich więcej. Wygląda jak drabina, na którą mogę się wspiąć. Rzadki przypadek. Czyli ten, właśnie, to wait, czyli to Catnap robił tam T-pose'a przed tym czymś, co było w jaskini?
Robił T-pose'a, te, czyli wielbił yy, ołtarz dla prototypa.
Okej. Fajnie, w sumie fajna ciekawostka. Tak, tak to działa. Tak to kurde działa.
To znaczy, ciekawostka zakłada to, że musisz to znaleźć, a nie, że gra daje ci dźwięk i że dosłownie ci pokazuje, że tam się coś dzieje.
No dobra, no przecież to chyba... Chyba, rozumiem. Nie wiem. O, jaki to jest pierdalne. Boże, jaki to jest genialny pomysł ta gra. Jak, jak ta gra jest genialna.
Nie ma indykatora, że mogę to użyć.
Jak ta, jak ta gra jest kuźwa genialnie zrobiona.
Czemu nie ma indykatora w lewym dolnym E? To nie ma kurwa sensu.
Autentico. Eee... O, no właśnie, to coś, coś tak myślałem, że tak będzie. Ósemeczka. A, nie, nie. Zaraz osiem kółek zrobimy tą ręką. Może po to mają taki zasięg. A ja, a ja głupi jestem, nie? Ej, fyry, fyry, no cap, gdzie to było? Recenzja Poppy Playtime. Portal z reszczykiem. Dosłownie. To, to jest ten typ gry. Ale jestem dzisiaj tępy, bo to pewnie jest na górze, a było na dole, więc mam to puścić. Ma to sens. Ma to jak najbardziej sens. Łączymy kropki, uaktywniamy synapsy. No, speedrunnerem to ja nie będę, <laughs> bo mi kurna nie wychodzi.
Nie, ale ja na... Ej, jak ja jestem... Jaki jestem tępy? Co jest? Przecież tam mogłem się tam dostać tym do góry, takim tym chyba...
Zgadzam się.
Wyjdź.
Ja też.
Wyjdź.
Okej.
<laughs>
Chciałem to, chciałem to złapać, bo mówię, ej, może mogę to wysadzić. No nie wiem. Mówię, ej, będzie fajny bum bum śmieszne. Dosłownie tak wygląda, jakby miało zrobić śmieszne bum bum. Ale nie dość, że nie zrobiło, to jeszcze spadłem. Zadanie dla Mefia, daj tu teraz w tle Chopina, nie? Jakiegoś zajebistego, jakąś preludę dowaloną.
Maniek, co ci się z fabką stało?
Ja...
Stań w miejscu i chwilę pomyśl.
No dobra. Typu ja naprawdę nie wiem.
A, bo okej, on jest głupi, dobra.
No ale o co wam chodzi?
No. No zaćmienie mózgu, nie?
Ej, no ale ja dosłownie nie... Co ja mam zrobić?
Pomyśl jeszcze i jak się poddasz, to powiedz, że się poddajesz.
Ale ja już to robię trzeci raz.
No.
Ja nie wiem.
Dobra, Samek, mów mu.
A puść łapkę.
Że tą lewo?
Tak.
Niezły gracz.
Hej, sokoły. Jakim trzeba być debilem, być za głupim na tą grę. W zasadzie to ja myślałem o tej opcji, nie wiem czemu jej nie, nie użyłem, tak for real. W sensie ja miałem takie, ej, może ja puszczę tamtą łapkę, ja miałem wtedy takie, nie, bo pewnie będę musiał robić od nowa. Koniec końców i tak robiłem od nowa. E, wait, i co teraz? What? E, bo drabina nie działa, bo już sprawdzałem. Co ja mam zrobić? Że to mam kliknąć, naprawdę. Wiedziałem o tym. Ja jestem zmęczony, ty, po prostu ja chyba niewyspany jestem, wstałem o czternastej. Jestem niewyspany. E, jest dwudziesta druga. czterdzieści sześć. O, dana, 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 dana. Czyli to jest gra dla inteligentnych ludzi, żeby ich straszyć. Typowo sfokusowana na inteligentne osoby, żeby się bały. Ale jak ktoś miał fantazję, nie? To, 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 to jak śmieszne jest całkiem. W, w ogóle wymyślenie konceptu tej gry. To musiał być niezły roller coaster. Pokazuje dosłownie, którą łapkę mam używać.
Tak jakby podpowiada w pewnym sensie. Po swojemu. E, dobra, pewnie mam znaleźć kasetę teraz. Przydałoby się, bo jakby chcemy troszkę lore poznać.
Do Bektesnama.
Leciutko. Zamknijmy sobie drzwi i pooglądajmy w spokoju. Eee, tu jest rekorder.
Oh, Mister and Missus Hartman. Come on in. Please have a seat.
Oj, oj.
How was your ride down?
It was, uh, nothing like we were expecting. Uh, Mister Ludwig's speech was, well, it just confirms for us that you're the orphanage we want to go through.
It's a truly magical place. I felt right at home from the second I entered. You open that door the first time and you just know you're never going to leave. Kind of like finding a home as a child and always thinking of it when you want to feel comforted. <clears throat> I understand you want to give Jeremy that home? Yes, and we would like to adopt. Ah, amazing. You'll be perfect for... Oh. What? Well, it appears there's been some complications. Complications? What kind of complications? I... I don't know. Um, the form says testing. <laughs> What does that mean? Tell us, what does that mean?
Miss Graper, we <laughs> deserve a better explanation than that, don't you think?
You're in charge of all this! How could you not know?
And why are we only finding out about this now?
I... I don't. I'm sorry.
Adoption? W sensie, że co? W sensie mniej więcej rozumiem. Testing? Czy, czy wait, bo czy muszę sobie chyba na nagraniu będę to się obejrzeć, bo nie, nie do końca zrozumiałem kontekst, czy to byli rodzice jakiegoś dziecka, co tam było, co tam trafiło, czy to... Co? Ja naprawdę potrzebuję spolszczenia. Mogę obejrzeć nagranie, które się aktualnie nagrywa? Przydałoby się w sumie. To, to bym sobie mógł to, no jakby zreplayować. O Boże! Co to za forma full screenu? To jest windowed, okej. O, no i fajnie.
And we would like to adopt.
Mhm.
Amazing.
Tak, chcą za, chcieli zaadoptować. Jak, i ten, jakie, jakieś dziecko. Czyli co? Tu trafiały jakby dzieci, to był taki jakby dom dziecka? Może? Że to o to chodziło? Że tam oddawali, nie wiem, kuźwa okno życia? Co? Ja, ja nie rozumiem.
Founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage.
Teraz powoli trochę mi się rysuje obraz, co to może być, tak ogółem, ale warto było tu przyleść. Nie zgadnę, tylko po to miałem tu przyjść? Ja chyba tylko po to. Chyba że tu jest jeszcze jakiś komputer, ale no, no nie, nie ma komputera, nie mogę odebrać telefoniku. Jezu, ile tu jest customowych grafik na ścianach. Ja nie wiem. Przyznam, że zmęczenie mnie już troszkę dopada, bo to jest drugi odcinek pod rząd, który nagrywam. Poprzednio jak tak miałem, to mówię, to zakończyłem w połowie, bo poziom skupienia mój nie wynosi zbyt długo. Ale jak szybko się z tym uporam, to wiecie, będę mieć to już za sobą, będę mógł trafić do lepszego chapteru. Znaczy lepszego pod względem historyjki podobno, no nie wiem jak to powiedzieć. Może muszę wrócić, bo może trochę się za bardzo pospieszyłem, w ogóle to jest pojebane, ale wygląda dosłownie jak Portal dwa. Nie ma klucza, nie ma włącznika, nie ma mózgu. Jak mam tu przejść? Vent, vent. O, i tu był klucz. Zamykamy ze sobą drzwi. Trzeba być, wiecie, ekologicznym, szanować, że jakaś klima jest, nie? Bo to jakby było gorąco, jak w lato wtedy z Mefiem. W sensie, że po prostu było lato, nie? Nie, nie że ktoś jest ciepły. <laughs> Moja twarz się czerwona zrobiła od kolorów na monitorze.
Mówisz, że byłoby gorąco tak jak z Mefiem. Czy twierdzisz, że jestem ciepłoludem?
Tak.
Aha.
Hi, I'm Crafty Corn.
No to nie.
Can you help me with my painting? Pass me the blue, please.
Niebieska łapka, masz.
Thanks. Now, can you give me some red? More red, please. Out? But we can't be out.
Jezus Maria, co ja zrobiłem z tym?
You're hiding more red from me.
No przecież ci dałem.
I know you are. Give it here! Ah, now that's much better.
Co jest?
Hi, I'm Crafty Corn.
Okej.
Can you help me with my painting?
Okay. Ojoj, to są drzwi. Dobra, ty. Jest jakiś catnap boss fight chyba, więc nie wiem. Generalnie co, co, tą, co gierkę jest coś takiego jak boss fight według twórców. O, winda. W każdym chapterze jest jakiś boss fight i nie wiem, czy to jest prawda. Czy to są faktycznie boss fighty, czy co. Ej, mam już halucynacje, myślałem, że tu jest jeden z crittersów. Tutaj, dosłownie. Je, jest naprawdę dziwnie.
Może będę je oszczędzał, bo właśnie zaraz mogą się tu pojawić one. I tak trochę, no, hej, może
To znaczy tak, chapter pierwszy, no to ucieczka, chapter drugi ucieczka, trzeci, czwarty tak.
Kocham światło przebijające.
też. Wenty, które dosłownie muszę oświetlać i powinny się zawalić, bo inaczej kłóci się z moją konwencją, że horrory mają zawalające się wenty. Ewentualnie zaraz coś tu wyskoczy. O Jezu, o Jezu, F, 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 F. Kuźwa, jak ciemno. On, kot poszedł tutaj. Nie, tam poszedł. Mm, on tu chodzi, czy to ja? Chyba ja. Chyba jo. Nic nie widzę. Co? Boże, słyszałem oddech. Przestań. Co? Krzesła mnie przesuwają. Jakie nienawidzę fizyki czasem w tych grach. Ja nie wiem. Ciula widać. O, że już sobie nie oświetlimy. Więcej krzeseł. Mój Boże. Już sobie nie poświecimy. A nie, bo to jest... Nie, co? Nie działa. Musimy to jakoś aktywować? A. Rozumiem. Co? Ajajaj, gamma, proszę, bo ja naprawdę nic nie widzę. Jak tu nie ma widoczności nawet w jednym procencie. Czemu nie mogę wyłączyć radia? Jestem człowiekiem, chyba. Chyba nie jestem założycielem, nie? Mogę się generalnie... Bo nie wiem, czy ja to otworzyłem. Jeżeli ja to otworzyłem, to mogę się tu zamknąć? To by było śmieszne.
A może nie próbuj?
Nie mogę. Aha, czyli zabrałem teraz power? <laughs> Okej. Okay. Nie, nie zdejmuj tego. Ech, nie wiem, czy też tak macie niektórzy, ale ja generalnie mam tak, że jak widzę duszenie się na ekranie, albo nie wiem, że postać nurkuje czy coś, to też od razu zaczynam mieć takie uczucie, jakbym się dusił trochę.
Grzesiu?
Taki układ współczulny mi się odpala.
Układ współczulny, bo współczujesz Grzesiowi?
Przestań. E, a gdzie to prowadzi prąd? Tam? W sumie to szukaliśmy tego przełącznika dość długo. Słaba widoczność nie ułatwiała tematu, plus fakt, że byłem już nieco zmęczony, sprawił, że zwracałem uwagę głównie na jakieś pierdoły typu jest gaśnica, ale to chyba... Ale w końcu po kilku minutach udało się go odnaleźć. Co to jest? Aha! Aha! Bardzo dobra widoczność.
A, no tak, no.
Zajebista widoczność. Super.
Ma to sens. No, dobra.
Ej, ale to pokazuje, jaka ta gra jest nieintuicyjna. Aha, i to było mi po coś, ale nie pamiętam po co. A, żeby je aktywować pewnie. Wszystkie. A, bo to tak krótko, no ta. Trzy power cordy. Eee, trzeci, no nie. No, udało się. Mogę już to zamknąć i zdjąć maskę, bo nie lubię nic nie widzieć. Wow, jakbym zdjął okulary na basenie, dosłownie. Tak się czuję. Dobra. Eee, tak, widziałem to już. Tu będzie catnap. O nie. Co źle, że to widziałem chyba, ale oj, ja pierdzielę. O nach, pewnie to się otworzy i on stąd wyjdzie, czy jakiś inny luj. A w sumie mogę stamtąd wziąć teoretycznie to. Chyba, bo te drzwi są teraz na stałe otwarte, nie? Nie, bo mi to na siłę zablokowali tam. No dobra. Fair enough. E, ja muszę, bo ja już nie myślę. Więc... Nie, następnym razem zrobię ten żart. Następnym razem, na początku. A, od, a, Poppy.
Czemu nie ma indykatora w lewym dolnym E?